Cześć, witam Was w kolejnym odcinku podcastu TrichoPlay realizowanego przez firmę Trichopartner, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o przeszczepach włosów metodą F U E, a moimi gośćmi są Patrycja Zawodny i Katarzyna Mróz-Kijowska z Zięba Clinic. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiedzcie proszę, czym ta metoda F U E się różni od tradycyjnie pojmowanego przeszczepu włosów?
Kiedyś te przeszczepy były przeprowadzone w taki sposób, że wycinało się pasek skóry i pobierało się włosy, grafty właśnie z tego wycinka. No w związku z czym zostawała duża blizna. Tak? W metodzie F U E tego nie ma. Pobieramy sobie co piąty, szósty graft po to, żeby zgubić po prostu ten ubytek.
Mm, a jakie jeszcze przewagi ma ta metoda, oprócz tego, że nie wycinamy tej skóry, nie zostaje duża blizna?
No przede wszystkim szybsze gojenie, tak? No bo tutaj jest bardzo dużo, ale takich mikropunkcików, które goją się szybciej i tak naprawdę już myślę, że po około pięciu, siedmiu dniach potylica jest dość dobrze zagojona.
Mhm.
W przypadku mm, takiego klasycznego wycięcia, jak to było kiedyś robione, e, był, skóra głowy była szyta, więc wiązało się to później ze ściągnięciem szwów, specjalną pielęgnia-, pielęgnacją tej blizny.
Mhm.
Tutaj tego nie ma.
Mm. A przypomnijmy jeszcze, czym tak naprawdę jest graft?
Mhm. E, graft to jest, em, jednostka włosowa bądź zespół takich jednostek. E, co to znaczy? Mm, jest to włos, który jest okolony, em, tkanką, e, i my całą taką jednostkę razem z tkanką przenosimy w to miejsce docelowe.
Mhm. A ile graftów przeszczepia się podczas takiego zabiegu i w ogóle co decyduje o tym, że jakaś konkretna liczba tych graftów jest przeszczepiana?
Mm, przede wszystkim wielkość ubytku. Tak?
Mhm.
Więc tutaj w zależności od tego, czy to są zakola, czy to jest korona, czy to jest przerzedzenie, mm, na moście, em, to wszystko decyduje, ile my tych graftów potrzebujemy, jak duży będzie zabieg. No i oczywiście wielkość głowy pacjenta. To jest druga rzecz, wielkość potylicy, na ile ona pozwala tych graftów, y, pobrać.
Mhm. Mhm. A czy jest jakieś maksimum, które można pobrać do zabiegu? Tu są jakieś ograniczenia?
Mm, mogę powiedzieć to z perspektywy naszej kliniki.
Mhm.
Tutaj w naszej klinice, e, lekarze nie decydują się na przeszczepy większe niż trzy tysiące do trzy tysiące dwieście graftów.
Mhm. A powiedziałaś, że grafty pobiera się z okolicy potylicznej. Czy tylko z tej okolicy i dlaczego właśnie stamtąd?
Tak. E, z tego względu, że grafty na potylicy są najbardziej podobne do włosów występujących na górze, tak?
Mhm.
E, oczywiście, jeśli pacjent na przykład wykonuje drugi zabieg w życiu, robi jakiś zabieg dogęszczający, możemy pobierać też grafty z okolicy ciała i najczęściej to jest klatka piersiowa i górna część brzucha, ale musimy pamiętać, że występują tam przede wszystkim włoski pojedyncze, tak?
Mhm.
Więc nie uzyskamy takiej objętości jak, e, włosami z potylicy.
Mhm. A kiedy przeszczep włosów ma tak naprawdę największy sens? Przy jakich rodzajach łysienia czy przy jakich problemach on się sprawdza? Tą metodą.
Mhm. Najczęściej, e, wykonywany jest u osób, które cierp-, cierpią na łysienie androgenowe.
Mhm.
E, zdarzają się też pacjenci, którzy, mm, mają na przykład wrodzone zakola. Im się to nie podoba, możemy to obniżyć, więc, więc tutaj jest drugi przypadek.
Mm, Można wykonywać zabiegi w przypadku blizn, jednak musimy pamiętać, e, że mm, tutaj ta przyswajalność graftów jest troszkę niższa, także ta grupa pacjentów jest dość duża, mm, ale tutaj przede wszystkim decyduje kwalifikacja pacjenta, wywiad medyczny, badanie trichoskopem, czy taki zabieg w ogóle możemy zrobić.
No właśnie, a kiedy jest tak, że pacjent chciałby mieć przeszczep, ale jakby rodzaj czy przyczyna tej utraty włosów albo towarzyszące schorzenia wykluczają go z klasyfikacji do zabiegu?
Mhm. E, Tutaj ym, ten wywiad medyczny jest bardzo obszerny.
Mhm.
E, więc tutaj tak naprawdę lekarz decyduje, patrząc na wywiad z pacjentem, patrząc na co choruje. Przede wszystkim badania krwi, czy to one pacjenta dopuszczają.
Mhm.
Przyczyn jest naprawdę il-, mm, ogro-, ogromna ilość tych powodów, kiedy my tego zabiegu nie możemy zrobić. E, no głównie to są, em, oczywiście choroby jakieś autoimmunologiczne, takie ciężkie choroby przewlekłe, e, pacjenci z nie do końca leczoną chorobą, nieustabilo-, niesta-, nieustabilizowane ciśnienie, choroby skóry, naprawdę jest tego dużo.
Mhm.
No i tutaj musimy popatrzeć na pacjenta całościowo, czyli nie patrzymy tylko na skórę głowy, ale na cały organizm i przede wszystkim na badania krwi.
Mhm. Mhm. A ta druga sytuacja, kiedy wyniki są w porządku i stan zdrowia pacjenta pozwalałby teoretycznie na przeszczep, ale przyczyna utraty włosów jakby dyskwalifikuje go.
Mhm.
Czy jakieś rodzaje łysienia są bezsensowne w tym momencie?
Mhm. No łysienie, tak, łysienie plackowate.
Mhm.
To jest flagowe, no bo jest to choroba autoimmunologiczna, więc, e, tutaj w naszej klinice lekarze nie podejmują się, e, wykonania, e, takiego zabiegu.
Mhm. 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 A czy ta metoda, bo powiedziałaś o łysieniu androgenowym, które jest charakterystyczne, mm, dla mężczyzn, ale przeszczepy włosów można wykonywać zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet.
Mhm. Tak.
Czy macie tak. dużo takich przypadków, że to panie przeszczepiają sobie włosy?
Mm, kobiety to jest mniejsza grupa, e, pacjentów.
Mhm.
Em, konieczna jest szersza diagnostyka.
Mhm.
E, I tutaj, e, u nas w klinice lekarze zalecają po prostu dodatkowe badania krwi, żeby wykluczyć niektóre, e, rzeczy, mm, które mogą wpływać na ostateczny efekt u pacjentki. E, ale jak najbardziej zdarzają się takie przypadki, że wykonujemy te zabiegi. Najczęściej to jest właśnie obniżenie, mm, czoła, e, i, i zagęszczenie przedziałka.
Mhm. Mhm. A jak mamy już taką sytuację dobrą, że pacjent został zakwalifikowany do zabiegu, wszystko jest ok, przeszczep został wykonany i teraz mamy tą osobę, która jest bezpośrednio po. Na co trzeba uważać, z czym pacjenci często mają problem ym, w kontekście utrzymania efektów tego przeszczepu, czy nieuszkodzenia skóry po przeszczepie?
Mhm. Em, tak, myślę, że to jest najważniejsze, prawda?
Urazy mechaniczne. Pierwsze w dobie, kluczowe, dokładnie.
E, najczęściej spotykamy się z tym, że pacjenci w pierwszej, drugiej dobie uderzają. E, uderzają o samocho-, w samochody, w samochodzie o, o te progi, o przesłony słoneczne, em, o ściany, no tak, jest tego ogrom.
O ściany, o szafki kuchenne.
E,
Najwięcej wypadków jest w
Musimy pamiętać o tym, że
tak,
domu.
głowa jest znieczulona i
tak.
Okej.
pacjent ma zaburzoną percepcję, jeżeli chodzi o odległość, tak?
Mhm.
Są podawane znieczulenia, o, głowa jest też opuchnięta, jest opatrunek, więc y, czasami włożenie ładowarki do gniazdka może być dla tego pacjenta, no niestety, e, ale
Tak. Mhm.
Niebezpieczne.
niebezpieczne, tak? Bo ściana okazuje się, że jest bliżej niż myśli.
Mhm.
E, I często pacjenci zwracają właśnie na to uwagę, pomimo tego, że są informowani za każdym razem, że proszę uważać, proszę uważać, proszę uważać.
Mhm.
Zdarza się tak, że faktycznie pomimo tego, że uważają, jest telefon i mówią, kurczę, pani Patrycjo, no przedzwoniłem, tak?
Mhm.
Coś, coś się stało.
Mhm.
Więc y, to jest chyba taka główna, najważniejsza informacja dla pacjentów, że od razu bezpośrednio po tym zabiegu, żeby naprawdę udać się do domu, położyć się y, i, i spokojnie te pierwsze kilka dni po prostu sobie poodpoczywać, y, żeby właśnie nie doszło do tego urazu mechanicznego.
Mhm. Ale jak się położyć, żeby nie uszkodzić też e, skóry czy tych graftów zaraz po?
No to jest, że tak powiem, zawsze taki mały druk, zawsze się śmiesznie śmiejemy z Kasią, pisane małym drukiem.
Tak.
E, niestety, ale pierwsze doby to jest pozycja taka siedząco leżąca dla pacjenta.
Okej. Tak, bo my to, się, to trochę tak się śmiejemy z tego, ale rzeczywiście to jest duże wyzwanie. Jakby operacja to jedno, czy, czy zabieg, ale to całe utrzymanie po przez tych kilka dni.
Oczywiście.
Czy coś jeszcze jest oprócz urazów mechanicznych, na co trzeba zwrócić uwagę?
Pielęgnacja odpowiednia.
Pielęgnacja odpowiednia, tutaj ta metoda mycia, każda klinika ma swoje zalecenia, więc tutaj bardzo trzeba tych zaleceń pilnować, przyjmowania leków, e, uważania na siebie, no i aktywność fizyczna.
Mhm. Mhm.
To jest kolejna rzecz.
Dokładnie, wzrost ciśnienia, żeby na następny dzień po zabiegu no lepiej nie siąść do tego samolotu, tak, żeby to ciśnienie nie spowodowało tutaj jakiegoś krwotoku, wypchania tych graftów, więc no, no to są takie rzeczy, na które pacjent musi zwracać uwagę.
Mhm. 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 Mhm.
No i też zawsze jest, jeżeli chodzi o konsultacje w naszej klinice, bardzo szczegółowo poinformowany o tym, co on też jako pacjent musi zrobić, żeby było wszystko okej, tak?
Mhm.
Więc ma też taką trochę pracę domową do odrobienia po samym zabiegu.
Mhm. Mhm. To ja zapytam jeszcze taką rzecz, która mogłaby się wydawać trywialna, a jak jest z czapką? Bo wiem, że pacjenci potrafią dzwonić i pytać was o to, czy mogę założyć czapkę, jaką czapkę mogę nosić.
Po tygodniu.
Od tygodniu czasu.
Mhm.
Po tygodniu. Dlatego mówimy, że ten pierwszy tydzień jest taki kluczowy,
I czy coś jeszcze jest istotnego? Mhm. Newralgiczny.
Tak,
Mhm.
dokładnie, tak.
tak.
Po tygodniu, jeżeli jest to czapka z daszkiem, bądź taka, która nie będzie uciskać, będzie delikatna,
Mhm. Mhm.
Chusta może być, tak.
chusta, jakiś kapelusz, coś takiego jak najbardziej, tak?
Mhm. Mhm.
Tutaj, tutaj jest, jest to dozwolone już po tym tygodniu.
Mhm. A jeśli chodzi o te pierwsze kroki pielęgnacyjne, czyli chociażby umycie głowy, ile po zabiegu i jak?
Od razu.
Od razu.
Od razu na drugi dzień.
Na następny, dokładnie.
Na drugi dzień rano pacjent przyjeżdża do kliniki, wykonywane jest pierwsze mycie przez zespół, przez, tak, przez personel, pokazujemy, uczymy pacjenta, jak to zrobić, żeby po prostu mógł sobie poradzić sam.
A, czyli to wykonujecie w klinice. Mhm.
Często przyjeżdżają z rodziną, z żoną, z dziećmi, po to, żeby ta druga osoba też zobaczyła, no bo jest to pewnego rodzaju zmiana, tak?
Mhm. Mhm.
Nie jest to wchodzenie pod prysznic, jest to, jest to troszkę zmienione, w związku z czym przez te kilka dni często osoby towarzyszące troszkę pomagają.
Mhm. A jak jest, jeśli chodzi o kosmetyki i taką pielęgnację, którą pacjent do tej pory stosował? Bo zakładam, że każdy ma w domu swój szampon, u mężczyzn to jest szampon często dwa w jednym z żelem pod prysznic, czy takie rzeczy, a to <laughs> może być nawet więcej.
Dwa w jednym. <laughs>
Co z takimi rzeczami? Czy też zwracacie dużą uwagę na takie zalecenia i rekomendujecie preparaty, produkty, których można używać bezpiecznie po zabiegu?
Zdecydowanie tak. Na pierwszy miesiąc po przeszczepie, czyli ten okres rekonwalescencji, pacjent jest zaopatrzony w odpowiedni szampon, w opatrunki, we wszystkie rzeczy, których potrzebuje, nawet w poduszkę do spania.
Mhm.
Z tego względu, że niektóre składniki w takich produktach ogólnodostępnych mogłyby zaszkodzić skórze po przeszczepie.
Mhm. Okej. Okay. Bo tak jeszcze się zastanawiam, oprócz tych rzeczy pielęgnacyjnych, jak jest z suszeniem na przykład?
Suszeniem, tutaj wszystko zależy, czy mówimy o pacjencie zaraz po przeszczepie, czy przed, bo przed samym przeszczepem oczywiście każdy pacjent też dostaje rekomendację, jak się przygotować.
Mhm.
Po przeszczepie włosów, kiedy te włosy są skrócone, nie suszymy ich suszarką, właśnie w związku z tą zmienioną metodą mycia, żeby w żaden sposób tego nie uszkodzić.
Mhm.
Do takiej normalnej pielęgnacji, standardowej, pacjent wraca po około trzech czterech tygodniach od, tygodniach od przeszczepu.
Mhm. A jeśli chodzi o środki do stylizacji i zabiegi stylizacyjne, bo część panów też stosuje różne pasty do włosów, żele, niektórzy też farbują włosy.
Mhm.
Kiedy takie rzeczy można zacząć stosować po przeszczepie?
Jeśli chodzi o obcinanie włosów, najczęściej już po tych około czterech tygodniach może, możemy sobie skracać u fryzjera włosy.
Tak.
Jeśli mówimy o jakiejkolwiek stylizacji, no one muszą troszkę odrosnąć.
Dokładnie.
Mhm. A farbowanie, jeżeli pan by chciał sobie, nie wiem, przyciemnić włosy mhm. albo rozjaśnić, zmienić kolor wtedy dłużej?
I tu wszystko też zależy od stanu skóry głowy pacjenta, bo ym, są, ludzie są różni, mają różne problemy, tak?
Mhm.
Jedne skóry goją się ciut szybciej, drugie ciut wolniej, jedne są suche, drugie są tłuste, więc my dopasowujemy te zalecenia stricte pod pacjenta, pod jego potrzeby.
Mhm.
Ym, najczęściej tak z doświadczenia możemy powiedzieć, że pacjenci farbują włosy między czwartym a szóstym miesiącem, bo wtedy
Tak.
Mhm.
coś odrośnie, ten coś, czyli y, pewna część, która pozwala cieszyć się już w miarę nową fryzurą. W miarę, bo to wiadomo, że ostateczny efekt między dwanaście a osiemnaście miesięcy, ale tam już powiedzmy sobie szczerze, że coś można pofarbować.
Dokładnie.
Mhm. Czyli już po kilku miesiącach pacjent widzi pierwsze efekty, ale do pełnego rezultatu czekamy nawet do półtora roku.
Tak. Nawet, dokładnie.
Dokładnie.
Mhm. I przez ten czas też e, trzeba te włosy i skórę głowy w jakiś specjalny sposób chronić, czy rzeczywiście po tych trzech, czterech miesiącach już pacjent może troszeczkę się wyluzować?
Ochrona, głównie przeciwsłoneczna, to jest coś, co zalecamy, szczególnie jeśli to są duże partie na skórze głowy do momentu tego pierwszego odrostu, zanim te włosy zaczną chronić nam naturalnie skórę głowy, więc tutaj ochrona słoneczna jest ważna. A tak naprawdę najczęściej pacjenci wracają do takiej zupełnej normalności właśnie w tym trzecim, czwartym miesiącu, takiej i u fryzjera,
Tak. Tak.
Mhm.
i w pielęgnacji.
Ja myślę, że jeszcze warto o jednej rzeczy powiedzieć, bo tutaj jest jedna sprawa, jeżeli chodzi o przeszczep, tak, i o pielęgnację odpowiednią po przeszczepie skóry głowy, e, odpowiednich kosmetyków. Natomiast, em, przychodząc, e, pacjenci, którzy do nas przychodzą, muszą mieć też świadomość tego, że przeszczep włosów nie hamuje nam procesu łysienia androgenowego.
Dokładnie tak.
I muszą być świadomi tego, że okej, my uzupełnimy im brakujące miejsca, zakola,
Mhm.
Tak.
koronę głowy, tak, uzupełnimy to i włosy im wyrosną.
Mhm.
Tam zostaną z nimi do końca życia, będą się nimi cieszyć. Natomiast muszą w sobie wyrobić taki nawyk dbania o pozostałe włosy. I po to też właśnie jest, e, ta opieka trychologiczna, żeby tutaj, e, byli świadomi tego, że jeżeli nie zadbają o te pozostałe włosy, no to być może taki zabieg za kilka, kilkanaście lat trzeba będzie powtórzyć, tak?
Mhm. Mhm.
Że przeszczep włosów to jest tylko uzupełnienie braku, a nie rozwiązanie na proces łysienia.
Mhm. Mhm.
Dlatego ten proces, ym, zarówno dbania już o skórę głowy, o, o włosy przeszczepione, ma być takim przyzwyczajeniem już pacjenta o dbanie o wszystkie włosy, tak?
Mhm.
Nie tylko o te przeszczepione.
Czyli to nie jest tak, że po przeszczepie rok, półtora zapominam o tym, że coś takiego miało miejsce i żyję sobie szczęśliwie z nowymi włosami, tylko jakby ta pielęgnacja, to dbanie musi już być elementem takiej codziennej rutyny.
Dokładnie, dokładnie. Tak. Ja wiem, że dla pacjentów, jak przychodzą do nas i na przykład, e, zakupują zestaw, e, tutaj i dostają nagle trzy, trzy kosmetyki, to jest takie, o matko,
Mm.
Mhm.
trzy rzeczy dla mojej jednej głowy.
I tak już do końca życia.
<laughs> Jak właśnie miał dwanaście w jednym, tak, produkt.
Mm. Mhm.
Em, i jeszcze to trzeba wszystko, em, użyć odpowiedniej kolejności,
Nakładać.
Mm.
no to przecież czasami dla niego to jest, e, no coś, co widać, że bardziej się stresuje tym niż samym przeszczepem.
Mm.
<laughs> Ale później przychodzi i już tylko dzwoni, kurczę, zabrakło mi, muszę dokupić i to już jest fajne, że faktycznie oni są wyedukowani w
Mm.
Mhm.
Mhm.
tym i to jest, e, ważna kwestia, tak, że przeszczep przeszczepem, sam zabieg jest, daje efekty, natomiast żeby pełnym takim efektem się cieszyć, no to to też jest praca tego pacjenta, tak.
Mhm.
łącznie z pracą właśnie trychologa, tak?
Mm. Bo rozmawiamy już sobie o tych efektach, które są dobre, które osiągamy, a ja jeszcze chciałabym wrócić do tego momentu na przykład urazu mechanicznego, kiedy e, pacjent właśnie tych kilka dni po przeszczepie gdzieś tam zahaczy o coś głową, uderzy się.
Mhm.
Co wtedy się może wydarzyć, czy co się wydarza zwykle i co może zrobić e, klinika w takiej sytuacji, żeby pomóc? Czy można pomóc i jakby odwrócić coś, co się zadziało złego?
Chyba zależy, kiedy się wydarzy.
Wszystko zależy, kiedy się wydarzy, bo jeśli to się wydarzy zaraz po zabiegu, w tej pierwszej dobie, że my jesteśmy w stanie naprawić ten przeszczep, poprawić coś, co wysunęło się, no to tutaj no, staramy się zawsze temu pacjentowi pomóc.
Mhm. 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 Bo to jest to ryzyko, że graft się wysunie.
E, tak, wysunie bądź całkowicie zostanie gdzieś na jakiejś powierzchni, bo się to też zdarza niestety, ale jeśli to jest doba druga, piąta, dziesiąta, ten uraz mechaniczny jest duży, grafty zostaną właśnie na przykład na przesłonie słonecznej, bądź w dziesiątej dobie pacjent uderzy się na tyle mocno, że dojdzie do jakiegoś rozcięcia i dużego krwotoku, no my tutaj już nie jesteśmy w stanie w tym momencie pacjentowi realnie pomóc, tak?
Mhm. Mhm.
Trzeba się liczyć z tym, że w tym miejscu te grafty po prostu mogą się nie przyjąć.
Mhm. I wtedy po jakimś czasie można jakby zrobić drugi przeszczep?
Najczęściej lekarze tutaj decydują o jaka to jest długość czasu, tak klasycznie około po roku,
No,
Mhm.
można powtórzyć.
około roku, dokładnie.
Mhm.
Czyli trzeba wziąć pod uwagę to, że po takim przeszczepie musimy na siebie bardzo, bardzo, bardzo uważać i
Tak.
Tak, tak.
dmuchać na zimno i najlepiej leżeć w pozycji półsiedzącej.
Tak, najczęściej właśnie lekarze powtarzają nas na sali zabiegowej, głowa jest szklana, na tydzień głowa jest szklana.
Mhm. Okej. Em, a powiedzcie proszę, bo mówimy dużo o przeszczepach włosów i to jest, e, zapewne najpopularniejszy zabieg metodą F U E, ale można też za pomocą tej metody przeszczepiać zarost czy chociażby brwi. Czy takie zabiegi też w waszej klinice się wykonuje i jak one wyglądają? Czy one się różnią od przeszczepów na głowie?
Wykonują, wykonujemy oczywiście. Czy się różnią? Tak. Z, głównie zaleceniami, z tego względu, że to jest inna okolica.
Mhm.
Więc pacjenci muszą być przygotowani na ten troszkę dłuższy okres rekonwalescencji. O ile to jest głowa, zakładamy po tygodniu czapkę, wychodzimy.
Mhm.
Czy to do sklepu, do pracy, gdzie potrzebujemy.
Mhm.
No jeśli jest to twarz, w przypadku brody czy brwi, no nie jesteśmy w stanie po prostu tego zasłonić, więc musimy liczyć się z tym, że ten okres rekonwalescencji jest dłuższy.
Mhm. Ale co wtedy się dzieje ze skórą na przykład przy zaroście? Jak ona wygląda przez ten określony czas po zabiegu?
No musimy być świadomi tego, że niestety, ale nasza twarz przez najbliższe, nie wiem, minimum dwa tygodnie ona nie będzie atrakcyjna.
Mhm.
Mhm.
Będą siniaki, będzie popuchnięta, no, będą strupki, tak?
Mhm.
No bo wiadomo, że jest to zrobienie dziurki, włożenie tego graftu, więc automatycznie musimy poczekać, aż wszystko naturalnie się zagoi.
Mhm.
Więc o ile, tak jak właśnie Kasia wspomniała, zakładamy czapkę z daszkiem,
Mm.
Mhm.
idziemy, kaptur na głowę, nikt nie widzi w sklepie,
Tak.
Mhm.
gdziekolwiek, z psem na spacerze, nawet sąsiad nie musi wiedzieć, że cokolwiek było robione, tak? No twarzy nie da się ukryć.
Okej.
Brwi, wszystko, no siła grawitacji działa zawsze w dół, więc
Mhm.
Tak.
wszystko schodzi, cała puchlizna, wychodzą siniaki pod oczami.
Mm.
Usta, jeżeli robimy brodę, no to panowie wyglądają, jakby mieli zrobione usta, tak?
Popuchnięta.
Bo są cało opuchnięte.
Mhm.
Więc no tutaj naprawdę mm, ten wygląd po samym zabiegu e, może być bardziej szokujący dla pacjenta.
Mhm.
I to też jest ważne właśnie sposób poinformowania go, bo nie zawsze pacjenci są przygotowani na to, jak po prostu będą później wyglądać.
Mm.
Oczywiście to jest chwilowe, tak? To jest kilka, kilkanaście dni, natomiast no, tak jak się powiedziała, to jest twarz i tego nie ukryjemy.
Tak.
Nawet nie możemy założyć maseczki, tak, żeby
Niestety. Mhm.
Mhm. Czyli też paradoksalnie jest to mniejszy obszar i pewnie mniej graftów dużo się przeszczepia przy okazji zarostu?
ukryć, tak jak na przykład na...
Czy, czy to są podobne liczby jak przy włosach?
No to zależy jak
Znowu od wielkości.
Okej.
dokładnie od wielkości.
Mm.
Czy to jest uzupełnienie całego, odbudowa całej brody, czy to jest
Mm. Mhm.
Tak.
uzupełnienie tylko, bo na przykład
Braków.
Mhm.
pacjent chce mieć bujniejszą tą brodę.
Mhm.
Brwi, no to tak samo wiadomo, że tutaj też, no tutaj zawsze jest mniejszy zabieg, tak?
Mhm.
Natomiast no to wszystko też w zależności, jakie są oczekiwania pacjenta.
Mhm. A czy w waszej klinice już wykonuje się przeszczepy tylko metodą F U E, czy z tej tradycyjnej też jeszcze się korzysta?
Nie, wykonujemy mhm. tylko zabiegi F U E.
Mhm. Dobrze, czyli rozumiem, że te przeszczepy włosów tą metodą mają zalety, mają swoich odbiorców, tych zabiegów wykonuje się coraz więcej. E, mężczyźni przestali się wstydzić przeszczepów?
Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie już przestało to być dla nich tematem tabu i nie wstydzą się tego, że chcą dobrze wyglądać, tak?
Mm.
Więc to, to jest fajne, że przyjdą i po prostu mówią, że lepiej się czuli sami ze sobą, jak mieli te włosy.
Mhm. Tak.
I zazwyczaj em, jest to po jakichś urlopach, niekoniecznie latem, jak żona albo ktoś zrobi zdjęcie <laughs> i przegląda
Mm.
Mhm.
zdjęcia, mówi, Boże, to jestem ja?
<laughs>
Okej.
<laughs> I wtedy to jest właśnie ta decyzja, że przychodzi i mówi, tak, to jest ten moment właśnie, że trzeba zrobić ten zabieg, tak? Bo jak codziennie na siebie patrzy, no to gdzieś nie zauważamy, bo to jest proces, który trwa.
Nie zauważam. Mm.
To nie jest tak, jak po prostu widzimy przy myciu włosów, że nam włosy wypadają, tylko to jest proces, który sobie po prostu biegnie w czasie.
Mhm.
No i jak widzi siebie na tym zdjęciu po roku, tak, od wakacji, no to widzi, że jest coraz gorzej.
Tak. To jest wtedy dobry moment, żeby zacząć myśleć o tym, co można dla siebie zrobić.
Mhm.
I to jest ważne, żeby przyjść w odpowiednim momencie, bo czasami jest już za późno.
A jaki moment jest odpowiedni w takim razie?
Musi być przede wszystkim odpowiednia wielkość potylicy, żebyśmy mieli możliwość y, zabrania odpowiedniej ilości graftów, tak? Bo jeżeli jest już całkowity ubytek na głowie, potylica jest y, bardzo obniżona, no to niestety nie jesteśmy w stanie
Malutka.
Mm.
fizycznie po prostu takiego zabiegu zrobić.
Bo mam nadzieję, że to nie będzie dziwne pytanie, ale włosy, grafty przeszczepia się tylko i wyłącznie jakby przeszczepem autologicznym od danego pacjenta.
Tak.
Tak, od siebie do siebie.
Od siebie do siebie.
Mhm. Czyli nie ma takiej opcji, że jak ktoś już ma ten ubytek zbyt duży, może go uratować, nie wiem, ktoś znajomy albo ktoś z rodziny.
Mm, niestety.
Niestety.
Okej, czyli jeszcze nie.
Jeszcze nie.
A właśnie, no ta metoda...
<laughs> Co będzie za lat ileś zobaczymy, tak?
Metody zabiegowe się rozwijają, więc może to
Natomiast na chwilę obecną nie.
Dokładnie.
jeszcze jest przed nami, ale już wiemy. Czyli dobry moment, ten moment, kiedy mężczyzna czy kobieta zauważa u siebie tą utratę włosów, ale nie jest ona jeszcze tak daleko posunięta, że, że te ubytki są bardzo duże.
Tak, dokładnie tak. Dlatego też właśnie mówimy pacjentom, że czasami to już jest ostatni dzwonek dla nich, jeżeli nie są pewni.
Mhm.
Więc albo po prostu zrobią to teraz i zaczną jakąś pielęgnację i, i dbanie o te włosy, albo jeżeli pojawią się za jakiś czas, no to po prostu może być już za późno dla nich.
Mhm. I rozumiem, że ten moment niekoniecznie związany jest z wiekiem pacjenta.
Nie.
Nie, zupełnie nie.
Zupełnie.
Mhm. A w jakim przedziale wiekowym macie pacjentów na przeszczepy?
Od osiemnastu lat do siedemdziesięciu sześciu był chyba
Mniej więcej?
Tak, najstarszy, tak.
najstarszy pacjent? Z tego co pamiętam, jakoś tak, około siedem, no siedemdziesiąt parę lat miał pacjent.
Ta grupa docelowa to przede wszystkim trzydzieści pięć plus.
Takich dokładnie.
Mhm.
Najczęściej. Najczęściej od trzydziestu pięciu to są, to jest ta grupa, e, pacjentów, która, e, przychodzi w największej liczbie,
Mhm, dokładnie.
Mhm.
e, bo panowie właśnie już zauważają ten pierwszy pro-, pierwszy problem łysienia. Nie zawsze się to kończy przeszczepem, czasami jest to odpowiednia stymulacja i farmakologia, czasami jedno i drugie, mm, ale tutaj najczęściej powyżej trzydziestego piątego roku życia.
Mhm. Mhm. Ale optymistyczne jest też to, że po siedemdziesiątce przeszczep nadal może być możliwy.
Jeśli stan zdrowia pacjenta dopuści, lekarze tutaj nie widzą przeciwwskazań, żeby takie zabiegi wykonywać.
Oczywiście. Dokładnie.
Bardzo serdecznie Wam dziękuję.
My również.
Em, Jak widzicie, metody zabiegowe się rozwijają, mamy coraz bardziej nowoczesne narzędzia i możliwości, żeby zapobiegać utracie włosów i jeżeli ona już nastąpi, e, to uzupełniać ją chociażby zabiegami przeszczepu metodą F U E. Także za-, także zapraszam Was do obejrzenia kolejnych odcinków naszego podcastu, gdzie porozmawiamy nie tylko o przeszczepach, ale też o tym, co robić przed zabiegiem, po zabiegu i jak wesprzeć włosy pacjenta.